One enemy remaining.
O, ty chuj.
Wszyscy?
Spike planted.
Nice.
Co jest?
O kurwa.
One enemy remaining.
O, co jest?
Operatora.
A. Wyczuwam, że tam coś jebie.
O ty chamie! Widział mnie! Nie widział mnie! Plantują, plantują! Oj, oj, oj.
Wiedziałem, że kurwa będzie tam siedział pedał. Smoku na shorta mógł pobiec. Albo co?
One enemy remaining.
Nie no chamie! Ja nie widzę przez smoki, nie wiem, jak wy to robicie. Jakieś cheaty macie.
No nikt nie widzi przez smoki, ty ciulu.
Nie no, nie no, ale jak mnie chłop przez cztery celne strzały oddaje przez smoka, no to co ja mam sobie pomyśleć, że co, że...
Nie no, widziałem, że cię przestawałeś.
Nie, ja ciebie nie widziałem na przykład, tak? Nie, nie.
Martyna plecy pewnie, a nie.
Martyna...
Martyny nie ma.
Ja na flashu byłem.
Coś tu biega, o nie. Ja się boję.
Tu nie wiem.
Nie no, chyba sobie ja robię, rzuciłeś ze smoka akurat wtedy, jak ja rzuciłem flesza. Co za żart.
Górą biegną.
Zamknęli drzwi.
Last player standing.
No kurwa.
Leżej! Nie.
One enemy remaining.
Okno, okno.
Kurwa.
Dawaj! Dasz radę! Zrób to! Co jest?
Ale chłop robi.
To na heaven zajebał.
Kosa! Kosa!
Zastanawiałem, kurwa, czy go skanować, czy podejść na spokojnie.
Zabij go, zabij go! Broń zachowała, zabij go!
Jaraj się!
Bądź!
Nie zjarał się!
S?
Molotow leciał już.
M15 na B.
113 no XD.
Oki przylatują zawsze.
Ja mam butelkę, co ma pół litra i ja mam czwarty raz już dzisiaj piję, już prawie 2 litry wypiłem, to jest masakra.
Wow.
Ja półtora litrową butelkę trzeci raz piję dzisiaj, także.
Ja pierdzielę, ta pogoda to mnie kiedyś wykończy.
Ale z was są wodne koksy.
Dobra, lecimy, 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 lecimy!
Do Wojtka mówisz?
Nie, do psa. To w sumie.
No. Czymś.
No kurwa, tyle chłopów tam! Przechodziło.
O!
One enemy remaining.
A ty gdzie ty tepnąłeś?
Flawless.
No chuj.
<laughs> A tutaj, tutaj.
Flash, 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 flash! Odwróć się, odwróć się!
Spoko, spoko.
Leżysz, gościu!
O! Ale Martyna dostała z nejda.
Kurwa, góra, góra, góra. Albo dół, nie wiem.
No, ja nie wiedziałem, przepraszam, ja się nie ogarnąłem, to moja wina. Przeze mnie przegrali.
Za tymi skrzynkami, Martyna, za tymi skrzynkami zielonymi.
No.
Last player standing.
Jest, leży!
O!
Dobrze! Nabieraj tą wizję.
Planted.
Martyna, Martyna, patrz tu, patrz tu, Martyna, tu patrz.
Niby nie lubi czarnych, a jednak kradnie jak oni.
Dobrze, tam patrz, tam patrz, patrz.
Halo. O!
One enemy remaining.
O, ale chodzi to, patrz. O kurwa.
No to
Taka gra, kurwa, jak tu flash przez ścianę wylatuje i jesteś ślepy, nie? Tak o.
O Boże.
Ostatnia runda.
Gra dla amatorów, a nie przygód, kurwa.
Ale proszę pikować, co to ma być?
A bo myślę, wiesz, smoki chyba się przydadzą, co?
A bo się zastanawiam.
Jebać smoki, Jest.
Z tymi smokami jebanymi, no chuj. Wykałaczka w W i spierdalamy do przodu cały czas.
Team healerów.
Ja pierdolę, ale tryhardy. Spocone.
No trochę jestem spocony, to racja.
No, ja mam dupkę spoconą, bo mam taki chujowy fotel.
Macie, kurde, team flesze.
No, first, bo miało nie być Saguni, co wy... Dobra, lecimy z nimi, bo to oni są jakieś No mają.
Pierdolisz, że mają Sagunię, nie? I mają Sagunię jeszcze, co za chłopy.
No i mają. Co za chamy.
Aha, to my mamy Sagunię, dobra. Zamknij mordę, Kuba, może być Sagunia.
Nie, nie mogę z nim. Nie.
Ej, czemu?
W głowę, w głowę.
Wystarczyło w głowę strzelić.
O kurwa. Dwóch mid.
Nie kłam, proszę. <laughs> Co? Co? Wyjebała gdzieś.
One enemy remaining.
Kurwa, ulti leci.
Jak poleciał! Co jest grane?
Ej, ty dostałeś operatorem?
Nie, mołotowem.
Aha.
Ale poleciał w ogóle.
Ale mnie wyjebało w maliny, kurwa, co jest?
No.
Ja byłem w szoku, ty zbajtował mnie.
Jakieś cheaty.
Ej, ty skakałeś akurat czy nie?
No, chłop, kurwa, jak Adam Małysz wyjście z progu miał, chłopie. Lecę do góry, kurwa, nie wiem, co się dzieje.
O, normalnie.
One enemy remaining. Spike down mid.
Oj, oj, oj.
Gdzie jest ten parówczan?
Na końcu ale nie dłam się.
Heaven, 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 heaven.
Ja jestem takimi kurwami jebanymi, nie? Rzucacie się randomowo i dostaję wszystkim, co czym rzuc... No nie, no jebane chuje, pierdolone. No znowu dostałem.
Jeszcze wbiegłeś w to.
Nie, no kurwa, patrz. <laughs> To są jakieś jaja.
Ale on dalej żyje.
Nie. Dostałem wszystkim, dostałem tak.
O, nie.
Pierwszą strzałką dostałem. Potem coś kurwa poleciało, dostałem tym. Potem kolejną strzałką dostałem na wszystkim na mordę, no.
Nie!
Jak jakaś prostytutka, wszystkie choroby z okolicy.
Ja rzucił drugą zawsze gościa.
Jest w tym. Tam jest, tam jest, tam siedzi. O, ty chamie! Ale ja mam drużynę, czy ja nie?
Spierdalaj kurwa, ci tam w tym
Ja nie mam
Spike down
siedzisz, sam tam
drużyny, ja
B.
siedzisz, jebańcu.
rzuciłem ścianę drużynę. <laughs>
One enemy remaining.
Nie, kurwa jebane chuje. Ty jesteś zamknięty u mnie w rozdział życiowy.
Wszyscy kurwa jesteście skreśleni.
O, found them, patrz.
Inaczej, ty chodzisz, ja strzelam.
Ja tylko pragnę docenić, jak Martynie dobrze idzie. Że otwiera u nich.
No, Martyna jest potężna u nich, coś stanie.
Ale wcześniej miałam 0,15, więc.
No ale to dobra, no ale teraz koksem jesteś, więc wiesz.
Teraz ostre carry leci.
Ale, dobra, dobra.
To jest twoja mapa.
No, twoja mapa po prostu.
Słyszałam.
Enemy remaining.
Mam wyłączonego Messengera, o co chodzi? Kurwa, skąd to przychodzi? Śledzi mnie! Zuckerberg. Io, io, io!
Ale jadą. No nie wiem.
Kurwa, reloada miałem.
Potęga!
Któryś z was tam gada i chodź ja, chodź ja i tylko przebijał u kogoś.
Wojtek kurwa tak gada.
To może u mnie, bo nie wiem w sumie czy- No u mnie, bo ja nie mam.
Na pewno.
Przebijam.
Oj, ty chamie!
Wyszło jak zwykle.
No to są żarty, ta gra jest jebanym żartem. Ja się strzelam z Wojtkiem.
Leci błysk, pyk, leci, poleciał.
Dobra, dobra,
Heaven, flash heaven. O kurde, to niezły flash na heaven.
To mi pies umarł. Tomi! Umyć, uczyć, no. Uczysz się.
O ty chamie!
Kosy mid, jazda.
Dobra, dobra, ta, ta, ta.
No.
Standardowe kosy. Czyli ktoś zaraz wyjdzie z kałachem.
Nie no,
A co, na kosę idziemy?
Ta, ta, na kosy, ta, ta.
Na kosy
Nie no, normalnie wybiegniesz, zaraz dostajesz bułę przecież, wiadomo.
Ale
Nie.
no.
Dobra, nie idziemy na kosy, bo Kuba jest kurwą, nie idziemy, bo tak zrobi na pewno.
Nieprawda!
Chłop Odyna kupi, będzie napierdalać na wyjściu od razu.
Wiemy są, chodźcie.
Co za chamy?
A, dobra.
No to fest, dobra, malutki.
Dobra, easy, easy, kurwa, z pałami.
Fest malutki, fajnie robisz.
Bo powiedziałem, że nie idziemy na kosy.
Dobra, report.
Jest.
Co za szmaty, nie no, nie no.
Dobra, malutki, jak
Usuwam was z Facebooka, wszystkich.
Jak będę mieć impostora, to pierwszy lecisz do odcięcia, jak coś.
Nie może tak być, bo Kuba jest u mnie jako najżywy.
No u mnie też, u wszystkich.
No.
No u mnie też.
Kuba jest impostorem, dziwne kuźwa.
Kuba.
Właśnie wziął, zaciął.
Dobra, musimy kogoś z nas wygłosować.
Ja powiem tak, jedyny mój trop to jest Denis, który...
Dwa razy światła, dwa razy światła, easy, easy, nikogo tam nie było.
Czekaj, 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 czekaj.
Denis nikt tego nie widział.
Ale dajcie mi powiedzieć, proszę. I potem sobie już rozmawiacie.
No.
Po prostu jedyny mój trop to jest Denis, ponieważ on teraz czułem, że chce mnie zabić na tym lewym reaktorze, ale ty powiedziałeś, impostor nie zabija i chcę to obgadać, nie? I żeby było zabawnie. Ja daję na Denisa po prostu.
Ja bym to chciał spróbować, zabił.
Ja nie mam już Serio, serio, nie mam już nic więcej do powiedzenia, nie?
Się za jedno, sorry.
To jest tyle, nie? To jest mój jedyny trop.
Dobra, GG, fajnie, że się... A, szkoda gadać.
Ale was wojas porobił.
Marcin!
No.
Ale to był przepotężny mecz, co jest?
Przecież jakbym
Zabić, to bym go zabił.
Nie, nie wierzę.
Kuba, miała ci najlepsza gra ever Amonga.
Co jest? Kurde.
Zostałem ja, Denis i Wojtek, nie? Wojtek
No jednego impostora i co jeszcze?
I byłeś ty u nas żywy. Pomimo, że cię nie było, byłeś żywy, nie?
Co jest?
No, I mikrofon miałeś zawsze.
I było nas czterech. Jest impostorem, nie? I Wojtas tak świetnie zagrał, że do końca nikt nie wiedział, kto jest impostorem. Ja nie miałem pojęcia, ja tam, może Kuba jest impostorem, walamy Kubę.
Boże, nawet nikt nie kwestionował tych świateł!
Bo ja ogólnie kampiłem światła i czekałem, że ktoś je zgasi, ale nikt ich nie zgasił.
No.
I idę sobie. No nie wiem, na mokrą skórę to jest.
Co?
Nie mam pojęcia, co to jest.
Co?
Nie wiem, moja mama kupuje sobie te.
Co to jest? A.
Kupuje sobie te.
To fajnie, to fajnie.
Kupuje sobie kremy i potem przychodzi do mnie i pyta się, do czego to jest.
O czym ty mówisz? Do skóry.
Dobra, a powiedzcie mi, a gdzie ciało jest w ogóle?
Dobra, bambusa. Czekaj, no tu gram, mam ważną grę. Ogólnie to tak. Ciało jest w O2. O2 jest ciało.
No. Nie. Przeszłam przez dekontaminację od góry i szłam w dół.
Tak,
Ale to niemożliwe, bo byśmy się minęli.
No.
Tak, żebyśmy się minęli.
No.
Minęłabyś, a najpierw Kubę, a potem mnie.
Wojtas, ja ci powiem tak, ja wiedziałem, że to jesteś ty. A po prostu chciałem, wiesz.
Ja myślałem, że to jesteś ty, ale teraz to, co usłyszałem, to raczej.
Andzia, miałeś to jak na tacy.
Ale ja nie rozumiem, ja nie wiem, jaka jest mapa, rozumiesz?
Ale nie, wiem, Na początku, jak gadaliśmy, to ja mówię, no to musi być Wojtas, ale tak potem.
Jakbym znała mapę, to bym to umiała.
No przecież Andzia mnie goniła przez pół rundy.
Ja myślałem bez kitu, Andzia, jakbyś się nie odzywała, faktycznie miałeś tak na to. Ja bym zagłosował.
Oni się kłócili nawzajem.
Ja bym na Kubę zagłosował, bo on mnie od razu zaczął oskarżać, nie?
Ja nie mam TPK jakby co, więc nie.
Nie, odpuszczamy, odpuszczamy.
Odpuszczamy draga, to nie
On jest nasz, patrzcie.
Idę, idę.
O kurde.
Nice, nice.
Co jest? Szefuncio tutaj.
To Barona myślisz, że robią?
Ja, robią, robią.
Ty, robią.
Na low trochę jest.
O!
Oj, oj, oj.
O! Sorry. What the fuck?
No nie, to dziwka jebana. Nie widzę szmaty.
O, nie uciekła. No i ona dostaje podrzutkę na zoni.
No i to, że ja z Zonią ją podbiłem.
Na zoni podrzutka, no proszę, Rito. To.
No, ja kurwa nie mogę zoniować, no nie.
Ty, ona miała Zonię, a ja.
Rito jest jak ten sędzia z wczoraj, kurwa.
Co jest grane?